Hej, dobry wieczór wszystkim. Przepraszam, że tak późno. Coś się wydarzyło i nie mogłam wcześniej i dzisiaj też tylko szybko otworzę karty i uciekam. Powody osobiste. Mamy dzisiaj do wyboru UFO, Zarudę i Celebi, bo wczoraj otwieraliśmy już tłustego Pikachu. Więc kogo wybieramy? UFO, Zarudę, Celebi. Poprzednio była mowa o Celebi, bo to traumatyczny Pokémon. Ja najbardziej lubię Zarudę. Jeśli chcecie mnie straumatyzować, to wybierzcie UFO. Dobry wieczór, panie przewodniku. Hejo, Filipie Sierakiewicz. Hejcia, Gabi Wojo. Witam cię również, Alan Shaw. Więc kogo wybieracie? Celebi? Zarudę? Czy UFO Biedronkę? Hejka, Ame. Hej, Alienacja. O, Filip odkrył, że ma małą ilość oryginalnych kart Pokémon. No, no. Z mojej imponującej poniekąd kolekcji. <laughs> Tylko tyle jest oryginalnych. Dobra, którą paczkę dzisiaj otwieramy? Celebi, ta zielona cebulka, Zarudę, mroczna małpa, czy Biedronkę UFO? UFO, mamy głos wreszcie. UFO, bo śmiesznie wygląda. Chcecie mnie straumatyzować. O, jeden głos na Zarudę. Dwa mamy na UFO i jeden na Zarudę.
Czyli na razie UFO wygrywa. Dobra. Skoro mamy więcej głosów na UFO, to otwieram UFO. Dobra. Okej. I wyciągam. I zaraz się przekonamy, co mamy. Uuu. Charmeleon, ale jeszcze tak z takim obrazkiem nie miałam. Czyli nową formę Charmeleona mamy. O, Kretek znowu. Ale tym razem, bo to nie jest grafika, to jest zdjęcie. Artysta rzeźbi te małe rzeźby Pokemonów. Lubię tego typu. Mamy Zarudę! Co prawda nie w paku Zarudę, ale mamy Zarudę. Szkoda, że nie jest holo, byłby fajny holo. Zarudę V z rysunkiem takim dużym na całą kartę. Podoba mi się bardzo. Wiem, że to podróbka, ale ładna podróbka, więc szkoda, że nie holo. O! Mroczny krokodyl. Chyba mamy w poprzednich paczkach chyba mieliśmy jego preewolucję i poewolucję. To fajnie, to mamy całą linię ewolucyjną. Bardzo się cieszę. A to kto? Wiem, że to jest Pokémon, który istnieje. Robak Ważka, z tego co wiem. Okej. Istnieje. Cały czas zapominam o nim, że istnieje. I zawsze się dziwię, ilekroć go widzę. O, miał! Galarian, znaczy Perserker, rewolucja miała. Mamy jego poprzednią wersję z poprzedniej paczki, więc mamy znowu całą linię ewolucyjną. Subat! O, ma nosek. Lubię sobie wyobrażać, że nosek to stempelek i stempluje serduszkiem. O. Co prawda ten biedulek nie jest w stanie zaatakować zaraz. Okej, więc ten Pokémon może zadać 30 obrażeń do wszystkich Pokémonów twojego przeciwnika, ale tylko jeśli nie ma żadnej karty w ręku. Czyli to powinno być ostatnie, co kładziesz. O, jaskółka. Ale mamy jej ewolucję u siebie w poprzedniej talii, więc przynajmniej można użyć. O, to też jest zdjęcie figurki. Ale to tyle przynajmniej dobrego, że to dobry rysunek. O, Opal, już mamy jedną, czyli powtórkę mam oficjalnie jedną. Interesujące holo. Zekrom. Jej. Kto jest fanem Zekroma?
Przyznam, że te holo nie są takie dobre jak z poprzedniej talii, co mieliśmy, bo wcześniej mieliśmy tą taką serię Evolutions. To one miały lepsze podróbki, bo na przykład Evolution Holo, jak widzicie, jest podświetlenie tylko na karcie, nie na samym obrazku, a tu też obrazek się podświetla tak mocno, tak nie, prawdziwe Nintendo karty nie byłyby śliskie całej długości, nie, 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 nie takiej dobrej jakości jak poprzednie. Widzicie, podróbki Sword and Shield są gorsze niż podróbki Scarlet i Violet. Zresztą, no ale podróbki tak czy siak. Do której live? No ja myślałam, żeby już kończyć. Teraz, jeśli pytacie, nad jakim wideo pracuję, to pamiętacie ten mój projekt o robieniu własnej gry, to nad tym właśnie pracuję. I jak uznam, że mam wystarczająco dużo na wideo tego, co się nauczyłam, to zrobię to wideo. A live myślę, że już będę kończyć. Przepraszam wszystkich, że tak późno, ale tak jak powiedziałam, nie mogłam wcześniej z powodu względów. Cześć Ktosiek, też dopiero co przyszłam. Live trwa 7 minut jak na razie. Zespół N, tak, Filip Sierakiewicz dobrze pamięta. Nauczyłam się trochę o RPG Makerze, a teraz patrzę, jak konkretnie zrobić RPG na bazie Pokemonów i... O, to trochę ambitny projekt. Wtyczki są dodatkowe potrzebne. W tym i oficjalne, które są dodane już, a także nieoficjalne, zrobione przez ludzi, więc Marta na razie zdobywa wiedzę. Dobra, 8 minut już trwa live. Damy radę 10. Kiedy wojownicy? Boję się cokolwiek z wojownikami zrobić. Bo boję się, że jak coś powiem, że chciałabym coś zrobić z wojownikami, to zaraz będzie mi przypomnienie, że zaczęłaś robić Zaginioną Gwiazdę z wojownikami, kiedy to dokończysz, albo kiedy zrobisz coś innego, kiedy będzie z Maple Shade Comics, kiedy będzie z Biczem Pomysł Comics. Takie... Ja bym chciała taki krótki komiks, krótką historię, co ma 30 stron i byłyby bardzo geometryczne designy kotów, bo chcę sobie po prostu przypomnieć, jak się rysuje. A komiks jest bardzo dobrym sposobem, żeby sobie przypomnieć, jak się rysuje, bo muszą być pozy dynamiczne, muszą być rzeczy pod różnymi kątami, musisz być tło. Jankison wierzy, że uda nam się dociągnąć do 10 minut.
Czy zrobię niedługo jakąś tier listę? No miałam zrobić, ale przyznam, że mam gotowe na tier lista tej stronie internetowej, mam je przygotowane dwie, ale ich nie nagrałam, nic siebie mówiącej. Przyznam, że ostatnio dużo nie zrobiłam. Marta zobaczyła i teraz nie wie, kiedy kończyć. Jaka gra? Karciane Pokemony. <laughs> Przyznam, że moim marzeniem jest jakoś dać radę uruchomić Pokémon Play na obecnym Windowsie 10 i kurczę, może zrobić livestream z tego. O, pamiętam tą okropną animację 3D, absolutnie przerażającą. Let's go! <laughs> Dzisiaj się ogólnie czuję nie za dobrze. Myślę, że będzie potrzebny probiotyk, bo no domyślacie się, co jest nie tak, jeśli potrzebuję probiotyku. Bo przyznam, że już od jakiś czas nie brałam i myślałam, że jest dobrze i jadłam ogórki kiszone i to powinno pomóc, ale nie, więc probiotyk jest potrzebny. Na szczęście pani aptekarka ma podobne problemy co ja, więc będzie wiedziała, co mi dać. Weepy, proszę, nie spamuj. Widzę, ale nie chcę odpowiedzieć. O, już 11 minut. Dobrze nam idzie. A więc jutro co mam do załatwienia, to jeden lekarz i jedna wizyta w aptece. O, poczta, mam pójść na pocztę, ale moją skrytkę wykupić. O, czy ja mam pieniądze? Patroni, nie obrazicie się, jak przeleję, bo ogólnie patroni, ja trzymam wasze dotacje na Patronite, bo nie boję się, że jak sobie przeleję, to wydam za chętnie. Nie obrazicie się, jak przeleję, żeby wykupić sobie leki plus skrytkę na poczcie. Nie obrazicie się. W sumie skrytka pocztowa jest dla kanału. O, Filip ma milion kart, no. Ja też będę miała, jak się rok skończy, jak tak <laughs> dalej pójdzie. Czy bo jak na razie otwieraliśmy w większości 10 dziennie kart, z tym, że 2 dni były takie, gdzie mieliśmy po 6 kart, bo to było oficjalne z dodatków do książek, więc jak tak dalej pójdzie.
Okej, ludzie się zgadzają, że mogę przelać. Okej, nie będziecie się źle czuć. Bo przyznam, że specjalnie lubię sobie utrudniać dostęp do pieniędzy, żeby za łatwo ich nie wydać. Tak wspominałem na pierwszym livestreamie w tym roku, że mam zaburzenie bipolarne i jednym z objawów epizodu manicznego są właśnie impulsywne zakupy. W moim przypadku objawem tego epizodu depresyjnego też są impulsywne zakupy, bo szukam dopaminy, a zakupy dają mi dopaminę. <laughs> Więc Marta stara się sama sobie utrudnić dostęp do pieniędzy. Na przykład moja karta mam na oszczędnościowym wrzucone, bo wtedy muszę przelać z oszczędnościowego na zwykłe. W jednym banku w ogóle nie mam karty, muszę z książeczką pójść fizycznie. <laughs> Dobra, to myślę, że będziemy już na dziś kończyć ten livestream. 13 minut, jaka szczęśliwa liczba. Bo widzę, że za dużo pytań nie ma, więc... Dobra, więc załatwię jutro skrytkę. Okej, to papa. I mówicie, żeby wideo z tier listu zrobić, no. O, jeśli sam własne robione, bardzo się ucieszę. Bardzo się ucieszę. Dobra, to dobranoc, spokojnej nocy. Lion Blau, mam nadzieję, że też się już lepiej czujesz, bo ostatnio chorowałeś. To papa wszystkim. Papa. Papa. Pa, pa, pa.